Sobota, czternasta dziesięć. I co ja mam zrobić? Pyta. Brzmi jak pijana aktorka z polskiej telenoweli, która właśnie zeszła z planu i patrząc w lustro w garderobie, zorientowała się, że ma sześćdziesiąt lat. Nie wiem, co masz zrobić, mamo. Odpowiadam. Przede mną na stoliku z Ikei stoi miska stygnącego jedzenia. Coś hinduskiego zamówionego przez telefon z knajpy parę ulic stąd i przywiezionego przez zdyszanego, grubego faceta po pięćdziesiątce. Nie wiem do końca, co to jest. Wybrałem na chybił trafił z karty. Obiad na śniadanie. Biorę trochę na łyżkę. Połykam. Jest w miarę dobre, ostre i tłuste. Jedzenie dla alkoholików. Przełykam jeszcze trochę, parzy mnie w przełyk. Jak powiem ojcu i Paulinie, że nie przyjdziesz znowu na święta? Pyta. Nie wiem, co im powiesz. Odpowiadam. Nie wierzę, że musisz pracować w pierwszy dzień świąt. Nie wierzę w to. Nikt nie pracuje w pierwszy dzień świąt. Sprzedawcy na Orlenie. Odpowiadam jej z jedzeniem w ustach. Co? Sprzedawcy na Orlenie pracują w pierwszy dzień świąt. Powtarzam. Nie bądź bezczelny. Odpowiada moja matka. Mam zaciśnięty żołądek. Jednak nie mogę jeść. Może zjem coś wieczorem, zapiekanki, hot dogi. Zastanawiam się, dlaczego od całego tego potwornego żarcia nie wyglądam jeszcze jak Borys Jelcyn. Zawsze pochłaniam je szybko, jakbym się go wstydził. Patrzę na równe rzędy koszul, swetrów i spodni, ułożone kolorami w odcieniu od najciemniejszego do najjaśniejszego. Zrobiłem to wczoraj, gdy nie mogłem zasnąć. Patrzę na moje ubrania i myślę, na jaki sposób będą dzisiaj niewidzialne. Moja matka zaczyna coś mówić, długo opowiada jakąś historię o swojej przyjaciółce, której mąż zdradza ją z młodszą kobietą. I chyba zrobił jej dziecko, a ona oblała mu samochód farbą i wybiła szyby. Nie słucham jej. Myślę o niewidzialności. Absolutną podstawą robienia tego, co robię, jest być przezroczystym. Dopinamy kontrakt z Tajwanem, odpowiadam. To są miliony euro. Dziesiątki milionów euro, mamo. I co ja powiem ojcu? Pyta moja matka. Potrzebujecie jakichś pieniędzy? Pytam ją. Nie jestem z Warszawy. Jestem przyjezdny. Jest taki dziwny termin, słoik, określający ludzi, którzy przyjechali tutaj w poszukiwaniu czegoś lepszego. Wyjechali ze swoich Radomiów, Tarnowów, Koszalinów, Ostrowców Świętokrzyskich. Byli najlepsi w klasie, mieli same celujące na świadectwach maturalnych. Przyjechali tutaj po indeksy, po stanowiska, po kredyty na mieszkania na Kabatach i Nowym Wilanowie, po samochody w leasingu, po karty kredytowe, po życie.
W pewnym sensie jestem jednym z nich. Jestem nawet od nich zabawniejszy. Przyjechałem do Warszawy z Olsztyna po to, aby zostać artystą. Teraz następuje przerwa na śmiech z taśmy, ten sam, którego używają we wszystkich sitcomowych serialach pod każdą szerokością geograficzną. Z babcią jest bardzo źle, mówi moja mama. Zdaję sobie z tego sprawę. Odpowiadam. Nie wiem, czy sobie zdajesz. Już nic nie kojarzy. Michał, przecież oni są z Pauliną od pięciu lat. Ostatnio zapytała, kto to jest. Mieszają jej się fakty. Pytała ostatnio, czym się zajmujesz. Wymyśliła sobie, że ma żonę, że ma na imię Marlena. Marlena jest przecież jej siostrą. Nigdy nie była za dobra w kojarzeniu. Odpowiadam. Po co ja w ogóle z tobą rozmawiam? Pyta moja matka. Nie mam pojęcia, mówię. Biorę do ust jeszcze trochę jedzenia, trochę po to, aby cokolwiek zjeść, a trochę po to, by nie musieć mówić. Oglądam swetry, spodnie, sportowe buty. Wszystkie moje pary butów są czarne. To siła nawyków. Zdaję sobie sprawę, że na dzień wyglądam jak menadżer z wyższego szczebla. Szef accountów stojący w kolejce po wino u Mielżyńskiego. Kolejka, kolejna przerwa na śmiech z taśmy. Przezroczystość. Jeśli robisz to, co ja robię, musisz wyglądać tak, aby nikt na ulicy, w metrze, w centrum handlowym nie skierował na ciebie wzroku. Widziałem zbyt wielu przewiezionych książąt, którzy wyglądali pod celą, bo lubili łańcuchy, bisiory, srebrne zegarki, buty, czarodzieje, lubili brylantynę na włosach, lubili chodzić na dresowo, lubili machać do kurew samarami i mówić, że tam, gdzie mogą razem pojechać, jest tego więcej. Słuchaj, a ciotka Marlena to w ogóle chce twój obraz, mówi moja mama. To niech go sobie bierze. Odpowiadam. Właśnie. Obraz. Śmiech z taśmy numer trzy. Przyjechałem do Warszawy, żeby zostać artystą. Skończyłem liceum plastyczne. Moi rodzice mieszkają w Olsztynie na Jarotach, w części, na którą mówi się Hamburg. Moja mama pracowała jako nauczycielka w szkole. Teraz jest już na emeryturze. Mój ojciec jest milczącym człowiekiem z zaciśniętymi ustami, który przez całe życie zajmował się chodzeniem po mieszkaniu w sztywny, naprężony sposób, obrzucaniem zaniepokojonych wzrokiem ścian w naszym mieszkaniu. Chciał być pisarzem i dramaturgiem. Wylądował jako dożywotni dyrektor jakiejś fundacji wspierającej rozwój z kultury lokalnej.
Rzadko rozmawiam z ojcem. Moja siostra komunikowała się z nim, wydzierając się i trzaskając drzwiami. Ja nie komunikowałem się z nim w ogóle. Mój ojciec, co ciekawe, nigdy niczego mnie nie nauczył. Grania w piłkę, wkręcania śrub, prowadzenia samochodu. Sam do dzisiaj nie wiem, czy w ogóle posiada te umiejętności. Pamiętam bardzo niewyraźnie, że gdy w domu cokolwiek się psuło, zaczynał panikować. Panika objawiała się u niego tężeniem twarzy oraz jeszcze większą kwadratowością ruchów. Poruszał się po mieszkaniu szybkimi, rwanymi skokami, jak psujący się robot. Moja siostra zawsze chciała malować. Skończyła nawet A S P. Ja również prawie skończyłem A S P. Moja siostra ma teraz ze swoim narzeczonym dziecko, które widziałem raz i ledwo co funkcjonujący sklep z materiałami plastycznymi. Ja handluję kokainą. Zarabiam od pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych miesięcznie na rękę w gotówce. Moja mama jest przekonana, że pracuję w warszawskim oddziale międzynarodowej korporacji. Przyjadę po nowym roku. Mówię mojej mamie. Czemu dopiero po nowym roku? Pyta moja matka. Lecę do Singapuru. Odpowiadam. Przecież kontrakt jest w Tajwanie. Mówi moja matka. Jeden jest w Tajwanie, a drugi w Singapurze. Odpowiadam. Nie będę miał czasu przyjechać do nich po nowym roku, chociaż mam wtedy wolne. To wbrew pozorom martwy okres. Najgorszy. Ludzie trzymają się postanowień noworocznych, wykupują karnety na siłownię, chlają tylko w piątki i o połowę mniej, doczytują do połowy książki o harmonii, medytacji i pogodzeniu ze światem, odstawiają biały chleb. No i obiecują sobie, że nie będą wciągać. Robią sobie kompleksowe badania, deto, detoksykację i hydrokolonoterapię. Z reguły lekarz mówi, że z sercem wszystko w porządku. Idą jeszcze parę razy na siłownię. Potem przychodzi początek lutego i wszystko wraca do normy. Zaczynają chlać, wciągać, zasypiać i pieprzyć się w taksówkach, tak jak to robili do tej pory. Zanim to się stanie, po raz pierwszy od dziesięciu lat wyjeżdżam na trzy tygodnie. Nikt jeszcze o tym nie wie i nikt prawdopodobnie się o tym nie dowie. Po prostu wyłączę telefon, stracę dużo pieniędzy, ale to nieistotne. Lecę do Argentyny. Nie wiem dlaczego akurat tam. Czytałem kiedyś wywiad z wokalistą amerykańskiego rockowego zespołu i on powiedział, jaka jest największa wartość w posiadaniu pieniędzy. Powiedział, że pieniądze dają mu to, że w każdej chwili może pojechać na lotnisko, sprawdzić rozkład lotów, wsiąść w pierwszy lepszy samolot, dolecieć do każdego miejsca na świecie, wynająć hotel i chodzić samemu po ulicach.
Spodobało mi się to. Chcę zobaczyć inne ulice niż te. Brudne i lepkie, ale w inny sposób. W dodatku Argentyna jest daleko. Daleko jak tylko się da. Dzwoni drugi telefon. To stryj. Nie chcę z nim rozmawiać. Ale jeszcze bardziej nie chcę rozmawiać z moją matką, więc mam pretekst, aby kończyć. Martwię się o ciebie, mówi do mnie moja mama. Jej głos staje się zniekształcony, jakby jej gardło zaczynało puchnąć. To znak, że zaraz zacznie płakać, ale jeszcze się powstrzymuje. Czemu się martwisz? Mam przeczucia, mam przeczucia, że coś się stanie. Co by się miało stać? Nie wiem co. Samolot, cokolwiek, nie wiem. Nie mam siły na twoje histerie. Odpowiadam dwoma palcami delikatnie wyciągając w końcu ze stosu odpowiedni sweter. Uważaj na siebie, Jacek, mówi. Nie robię w życiu nic innego niż uważanie na siebie. Odpowiadam zgodnie z prawdą. Na razie, mówi moja matka. Biorę do ręki drugi telefon. Na razie, odpowiadam. Biorę go tylko po to, aby położyć go z powrotem na stoliku. Przebieram się. Zjadam jeszcze parę łyżek hinduskiego żarcia, odzwaniam. No i jak tam? Pyta stryj. Jest zasapany, jakby przed chwilą przebiegł kilka kilometrów. Ale może ma tak zawsze. To przerost serca od sterydów, niedoczynność płuc. Nijak, odpowiadam. Tam jest więcej pieniędzy niż mówiliście. Stryj wydaje z siebie dźwięk podobny do hmm. Jakieś pięć tysięcy więcej, odpowiadam. Wiedziałem, że dobry z ciebie chłopak, mówi. To nie jest gimnazjum, kurwa, żeby robić sprawdziany. Odpowiadam. Coś ty taki nerwowy. Weź się ziółek napij. Albo konia zwal, mówi stryj. Na razie. Mówię i rozłączam się. Po chwili wkładam oba telefony do marynarki. Przeliczałem te pieniądze nad ranem w bezpiecznym miejscu. Nie trzymam w mieszkaniu niczego. Ani pieniędzy, ani towaru, ani pistoletu. To byłby czysty idiotyzm. Gdzieś w mieście daleko w jego głębi, na blokowisku jest kawalerka, którą kupiłem za gotówkę i której oficjalną właścicielką jest młodsza siostra Paziny, mieszkająca od piętnastu lat w Australii. To jeden z ostatnich bloków na dalekiej północy Gocławia. W klatce mieszkają sami emeryci. Nikogo nic nie interesuje poza tym, aby było cicho. Czasami przyjeżdżam tam w dzień, żeby nie budzić żadnych podejrzeń. Czasami rano zostawiam cicho grającą muzykę i przyjeżdżam wieczorem, aby ją wyłączyć. Wyjmuję śmieci ze skrzynki na listy. Raz narysowałem sam kredą na drzwiach H plus M plus B.
W tym mieszkaniu mam obecnie jakieś pół kilograma, to niewiele. Dwie wagi, folię, prasę, pistolet gazowy, pistolet na ostrą amunicję. Jakieś dwieście tysięcy złotych, kilkadziesiąt tysięcy dolarów i kilkadziesiąt tysięcy euro w gotówce, w paczkach równo poukładanych w foliowych workach. Oprócz zamków nad drzwiami jest także mała kamera, która bez przerwy przekazuje obraz do mojego telefonu. Nigdy w życiu tam nie spałem. Od czasu, kiedy kupiłem to mieszkanie, nie było w nim nikogo poza mną. Zakładam zegarek. Wkładam buty. Spałem bardzo mało i nie śniło mi się prawie nic. Przypominam sobie słowa mojej matki o spadającym samolocie. Przez chwilę mielę je w głowie jak monetę w palcach. Ale to tylko błąd w oprogramowaniu. Nie ma czegoś takiego jak intuicja. Intuicja to przejaw osobowości paranoidalnej. Powtarzam w myślach powoli. Intuicja to przejaw osobowości paranoidalnej. Godzina siedemnasta. Cześć! Mówi cicho, jakby przekazywała coś szyfrem. A ze mną dzieje się coś niedobrego, coś, co nie powinno się stać. W brzuchu eksploduje mi ładunek elektryczny, a widelec, który trzymałem w dłoni, z brzękiem wypada na talerz. Dopiero po paru sekundach mój mózg czyta, że to ona. Widzi jej ostro narysowaną twarz, wycięty nos, zaszklone oczy, przerwę między zębami, blond włosy. Jest wysoka, smukła, stojąc nad moim stolikiem. Wygląda jak oskarżający mnie prokurator. Wbija się jak sztylet w przestrzeń przede mną. Jest piękna. Ma spokojną, zimną, chłodną twarz. Jest piękna, a do tego jest zajebistą dupą. Między jednym a drugim jest znaczna różnica, ale ona plasuje się w obu tych kategoriach. Znowu ogarnia mnie to uczucie, którego zaznawałem, gdy byliśmy razem przez tych kilka razy, gdy pokazywaliśmy się gdzieś publicznie. Że jestem w pewien sposób dumny z tego, że ona jest przy mnie, że ona mnie wzmacnia, że lubię się z nią pokazywać, tak jak inni obnoszą się zegarkami, marynarkami, biżuterią. Była moim złotym zegarkiem. Bardzo głupi błąd. Jest kojarzona. Występowała w teledyskach, w sesjach zdjęciowych, pojawiła się w billboardach, reklamowała jakąś bieliznę. Ludzie znają jej twarz. Moją znają tylko trochę, ale ona zawsze jest pod kątem, bokiem niewyraźna, niedoświetlona. Z rozmazanym makijażem mówiła mi nad ranem, przed snem w moim mieszkaniu, że koleżanki pytają, czemu zadaje się z dealerem, skoro może mieć każdego faceta.
Wtedy zawsze odpowiadałem jej, że dilerzy są w salonach samochodowych, ja jestem detalistą. Gdy wypuszczam widelec, ktoś się odwraca, ktoś skupia na mnie niepotrzebną uwagę, ktoś chrząka. To jedyne spojrzenia i chrząknięcia, ale są mi już bardziej niż zbędne. Co słychać? Nie poznajesz mnie? Pyta. Poznaję cię. Widziałem cię w Betlejem. To możliwe. To możliwe, że gdzieś mnie widziałeś. Dosiada się do mnie. A ja pozwalam na to zupełnie bez sensu. Ale zanim usiadła przede mną, zanim rozpoznałem, że to ona, zanim w ogóle do mnie podeszła, zdarzyło się coś jeszcze głupszego. To kolejny dzień utraty kontroli, zagapień, zgubień, zawieszeń, widelców wypadających z rąk. Kolejny dzień tików, niepowstrzymywanych w porę impulsów. To jest najgorsze. Chodzi o to, że jeśli czegoś nienawidzę, to złego traktowania kobiet. Godzina szesnasta dwadzieścia. Jeśli czegoś nienawidzę, to właśnie traktowania kobiet jak szmaty. Nie wiem, skąd to mam. Może to jedna z niewielu rzeczy, którą mojej matce udało mi się bardzo skutecznie wpoić. Jak facet uderza kobietę, to zasługuje na karę śmierci, mówiła moja mama. Może być tak, że kobiety źle traktują tych mężczyzn, którzy nienawidzą, nienawidzą, gdy źle się je traktuje. Może tak być, a może to po prostu głupie zdanie takie, które mogłoby paść w złym polskim filmie. W scenie, gdy bohaterowie palą papierosy na jakimś balkonie, wpatrując się w Pałac Kultury i Nauki. Może. W każdym razie nienawidzę złego traktowania kobiet. Jestem w centrum handlowym. Przedzieram się pomiędzy tabunami ludzi wlewających się do sklepów, wypadających ze sklepów obwieszonymi tobołami. Gdy zaczynam myśleć o ich liczbie, naprawdę niespotykanym zagęszczeniu, rozumiem, że jednak są święta, że rzeczywiście za tydzień jest Wigilia. Przyszedłem kupić coś sobie, tylko perfumy i buty. Ewentualnie coś zjeść. Tłuste hinduskie jedzenie dla alkoholików zostało w domu, zjadłem go niewiele, strawiło się szybko. To było nierozsądne, ale ten cham naprawdę nie powinien tak odzywać się do swojej dziewczyny. Stali oboje przy wyjściu z drogerii. On wyglądał jak zbieg z hangarowej dyskoteki. Miał włosy na żel, szeroką klatkę i blezer, który obciskał go jak wielki kolorowy kondom.
Patynowane dżinsy i buty czarodzieje. Do tego twarz osoby, która urodziła się w alkoholowym zespołem płodowym. Szeroka, spłaszczona, bez rynienki nad górną wargą. A ona wyglądała jak klasyczna polska Miss Pomarańczy. W dżinsach, biodrówkach i kusej kurtce. Jej włosy dzieliły się na pasemka, odrosty i włosy farbowane, o nie do końca określonej flamastrowej barwie. Może nawet byłaby ładna, gdyby do twarzy nie miała przyklejonej maski z tapety i strachu. Była jednym z wielkim przestraszeniem. Wyglądała jak coś, co ma być za chwilę zgniecione. Minąłem ich, ale zatrzymałem się na dźwięk jego słów. Pokaż mi kurwa telefon, powiedział. Mówił bardzo głośno, ale ludzie nie zwracali na nich uwagi. Jego głos brzmiał jak tępe szczekanie, jakby próbował krzyczeć, mając pełno chleba w ustach. Połykał końcówki wyrazów. Pokaż mi kurwa ten telefon, powtórzył. Nie kurwa, odpowiedziała. Pokaż go kurwa, znowu ten chuj do ciebie pisał, powiedział. Ty jesteś nienormalny, jebnięty jesteś, odpowiedziała. Szarpnął ją i zabrał jej torebkę. W jej twarzy rzeczywiście byłoby coś ładniejszego, gdyby ją zmyć i odkazić. Co ty kurwa robisz? Zapytała. Ochroniarz przy drzwiach żuł gumę, wpatrując się w inny punkt. Nienawidzę traktowania kobiet jak szmat, nawet jeśli są równie piękne jak billboard na reklamujący dachówki. Co ty odpierdalasz? Zapytała jeszcze raz. Kurwo, zamknij się. Zamknij się, bo ci zajebie tu przy wszystkich. Ktoś się odwrócił, jakaś starsza kobieta, lecz poszła dalej. Wtedy zauważyłem dużą grupę ludzi. Całą wielopokoleniową rodzinę wyłaniającą się za rogu, sunącą powoli arterią dokładnie pomiędzy ochroniarzem a nimi. Kiedy ta grupa zaczęła przesuwać się obok nich, on ją uderzył. Błyskawicznie wmieszałem się w tę grupę, tak, to było bardzo głupie, ale przycisnąłem się przez nich, szybko doszedłem do niego i z całej siły trzasnąłem go w splot słoneczny, tam gdzie stykają się nerwy. Nie umiem się bić, ale umiem uderzać. Stało się z nim to, co się dzieje zawsze. Jego nerwy na chwilę przestały pracować. Sparaliżowało mu układ oddechowy, skulił się, jakby ktoś wbił mu w brzuch nóż. Otworzył usta i próbował złapać oddech. Dziewczyna zastygła i wszystko byłoby w porządku, gdyby nie nagle zaczęła krzyczeć. Wiedziałem, że zacznie krzyczeć. Wiedziałem, że bardzo go kocha, on bije ją co drugi dzień, jest dla niego jak wycior, myje nią podłogę. Ale ona nie potrafi się uwolnić, co więcej tego chce. To zawsze tak wygląda. W każdej przestrzeni, w każdej klasie społecznej, w blokach na Ursynowie i w willach w Konstancinie. Ludzie uwielbiają być ranieni. Odruchowo i posłusznie idą tam, gdzie jest ból, kojarzą go z bezpieczeństwem. Mylą z miłością. To nawet nie jest smutne, to banalne jak cykl dobowy i prawie wszyscy są do tego przyzwyczajeni.
Ale nienawidzę złego traktowania kobiet. Gdy zaczęła krzyczeć, ja byłem już kilkadziesiąt metrów dalej, za załomem, ale widziałem kątem oka, jak ona odsuwa się od niego o krok, a jemu wraca oddech i zaczyna szukać mnie wzrokiem i widziałem, jak przez chwilę ochroniarz, jakby nie rozumiejąc, co się stało, szuka mnie w tłumie. Po chwili byłem w restauracji. Zrobiłem tak już parę razy, raz pod klubem na Mazowieckiej parę miesięcy temu. Innym razem nad ranem, gdy wracałem do domu, gdzieś na wysokości placu na rozdrożu, widziałem kolesia, który ciągnął dziewczynę do domu za włosy, jak jaskiniowiec w złej kreskówce. Czasnąłem go z łokcia w czubek głowy, a potem nadepnąłem mu na twarz, aż chrupnął mu nos. Tamta nie krzyknęła. Odwiozłem ją do domu. Nie odezwałem się do niej ani słowem, ani ona do mnie. Przez chwilę myślałem, że ta małpa w kon- kondaminarskim swetrze tu przyjdzie, ale nic takiego się nie wydarzyło. Gdyby przyszedł, gdyby zadzwonił po policję, a wyglądał na takiego, co lubi zadzwonić sobie na psy, miałbym problem. To głupie. Powiedziałem do siebie samego. Wyłączyłem telefon, zamówiłem sałatkę i wodę. Wtedy przyszła ona i stanęła przede mną, wyraźna jak nóż.